Bądź mną. Level 17. Jesteś samotny. Zapisz się na jogę, żeby samemu sobie robić hehe lodzika. Ćwicz przez dwa miechy. Ziomki z klasy się z ciebie śmieją, ale wyjebongo. Zobaczymy, czy będą tacy szczęśliwi, jakim wypierdolisz kopa z półobrotu. Po dwóch miechach jesteś mega rozciągnięty i sam sobie możesz obciągnąć. Czuję dobrze. Zaczynasz chodzić jeszcze częściej i ćwiczyć jeszcze więcej. Zaczynasz ćwiczyć w domu. Koledzy przestali z ciebie cisnąć bekę, od kiedy złamałeś jednemu nos i dziwnym sposobem naciągnąłeś ścięgno na penisie. Od tego czasu jak mu staje, to drze się w niebogłosy. Stracił przez to dziewczynę, ale chuj. Pewnego razu dziadek widzi, jak ćwiczysz. Hehe, wnusiu, co tam robisz? Przerywasz jogę. Ćwiczę, dziadzia, hehe. Dziadek postanawia, że poćwiczy z tobą. Zaczynasz od prostych ćwiczeń na rozgrzewkę, ruchy barków, bioder i tym podobne. Teraz przechodzisz do rąk. Nagle słyszysz obok siebie straszliwy chrup. Ja pierdolę, to dziadzia. Odwracasz się ze strachem w oczach, którego nie było nawet u Saszy Grey podczas pierwszego pornosa. Patrzysz na dziadka, który skręcił się w swastykę i uśmiecha się do ciebie. Jebać ten kraj! Zakrzyknął dumnie. Zaczął wirować i odleciał. Nigdy już go nie widziałeś. Tydzień później zamach na World Trade Center.